Zajęcie trzeciego miejsca w polskiej ekstraklasie przez Odrę Wodzisław pozwoliło temu zespołowi wystąpić w Pucharze UEFA. Po pierwszym meczu pierwszej rundy kwalifikacji wielka radość w Wodzisławiu. Premiera wypadła okazale. Podopieczni Marcina Bochenka pokonali trzy do zera macedońską Pobiedę Prilep. W rewanżu zaliczki nie stracili i w drugiej rundzie eliminacji trafili na Rotor Wołgograd. Pierwszy mecz przegrali zero dwa. W rewanżu nie byli bez szans, tym bardziej, że do przerwy prowadzili trzy jeden. Po golach Mirosława Stańka, Krzysztofa Zagórskiego i Piotra Brzozy. Jednak w drugiej połowie dał o sobie znać brak międzynarodowego ogrania i rutyny. Piłkarze Odry nie wytrzymali presji, przegrywając cały mecz trzy do czterech. Do pierwszej rundy Pucharu UEFA awansował Rotor Wołgograd.
Obroni Zagórski.